W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych m.in. Ukraiński prorektor zatrzymany na granicy. Agresywny Ukrainiec zaatakował pielęgniarkę. Bohaterska interwencja policji. Nowe szokujące fakty w sprawie morderstwa na kampusie. Centralne Biuro Antykorupcyjne ogłosiło we wtorek, 6 maja, zatrzymanie Tarasa G., pełniącego funkcję prorektora Collegium Humanum, obywatela Ukrainy. Do zatrzymania doszło na przejściu granicznym w Medyce w ramach szeroko zakrojonego śledztwa dotyczącego nieprawidłowości związanych z działalnością tej prywatnej uczelni. Według ustaleń śledczych Taras G. jest podejrzewany o udział w zorganizowanej grupie przestępczej odpowiedzialnej za wystawianie fałszywych zaświadczeń dotyczących przebiegu studiów oraz dyplomów ukończenia kierunków, w tym podyplomowych studiów w zakresie zarządzania biznesem i finansami. Tego rodzaju dokumenty pozwalały posiadaczom aplikować na prestiżowe stanowiska, w tym w spółkach z udziałem Skarbu Państwa. Collegium Humanum, określane w mediach mianem fabryki dyplomów, od dawna znajdowało się pod lupą organów ścigania. Już w lutym 2023 roku zatrzymano rektora uczelni, Pawła Czy, który usłyszał blisko 100 zarzutów związanych z nieprawidłowościami w funkcjonowaniu placówki. W listopadzie 2024 roku wyszedł z aresztu po wpłaceniu 2 milionów złotych poręczenia majątkowego. W międzyczasie uczelnia przeszła zmianę nazwy i obecnie działa jako Uczelnia Biznesu i Nauk Stosowanych Varsovia. Jej władze w listopadzie zeszłego roku zapowiadały wprowadzenie systemu ocen umożliwiającego studentom dokończenie procesu edukacyjnego, przystąpienie do egzaminów końcowych, obronę pracy dyplomowej lub przeniesienie się na inną uczelnię. Mimo tych deklaracji, jak relacjonowali miesiąc temu studenci, w praktyce wiele problemów pozostaje nierozwiązanych. Jedna ze studentek psychologii, która formalnie zakończyła naukę w 2024 roku, podkreślała, że do tej pory nikt z jej rocznika nie uzyskał karty przebiegu studiów ani dyplomu, a proces obrony wciąż nie ruszył. Studenci zmagają się z poważnymi konsekwencjami. Część z nich straciła pracę, musiała zrezygnować z dotychczasowego zatrudnienia lub zmierzyć się z kryzysami osobistymi. Obecnie Taras G. został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące, a śledztwo pod nadzorem Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej w Katowicach trwa. Cała sprawa ma wymiar międzynarodowy i obejmuje nie tylko działania polskich służb, ale także współpracę z zagranicznymi organami. 1 maja, w czwartek rano w szpitalu kolejowym w Pruszkowie doszło do brutalnego ataku na pielęgniarkę.
Agresywny pacjent, 26-letni obywatel Ukrainy, zaatakował kobietę pięściami i kopniakami, zadając jej liczne ciosy w głowę i tułów. Policja zatrzymała napastnika, który po przesłuchaniu został zwolniony do domu. O zdarzeniu jako pierwsze poinformowało Radio dla Ciebie, a informację tę potwierdziła Zofia Czyż, przewodnicząca Mazowieckiego Regionu Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych. Według relacji do ataku doszło około godziny 6 rano, kiedy pielęgniarka próbowała uspokoić pacjenta, który usiłował wstać z łóżka wraz z podłączoną aparaturą. Próby rozmowy i interwencji nie przyniosły skutku. Mężczyzna najpierw zaczął wymierzać ciosy pięścią w twarz pielęgniarki, a następnie, gdy kobieta próbowała się wycofać, kontynuował atak, kopiąc ją po głowie i tułowiu. Jak poinformował rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie, prokurator Piotr Antoni Skiba, po zatrzymaniu Wolodymyr B. tłumaczył, że nie pamięta okoliczności ataku, nie wiedział, dlaczego znalazł się w szpitalu i miał wrażenie, że śni. Mężczyzna przebywał w szpitalu od 27 kwietnia z powodu nadużywania alkoholu i napadów neurologicznych. Już wcześniej wykazywał agresję wobec personelu. W dniu incydentu po ataku został obezwładniony, podano mu środek uspokajający i zabezpieczono go w pasach. Pielęgniarka, która padła ofiarą napaści, doznała rozcięcia czoła, urazu wargi oraz krwiaka oka. Biegły z zakresu medycyny sądowej ocenił obrażenia jako średni i lekki uszczerbek na zdrowiu z naruszeniem czynności ciała na czas nieprzekraczający 7 dni. Prokuratura zapowiedziała przeprowadzenie badań sądowo-psychiatrycznych podejrzanego, by ocenić jego poczytalność w momencie zdarzenia. Ten incydent to kolejny dramatyczny przykład eskalacji przemocy wobec pracowników ochrony zdrowia w Polsce. W poniedziałek, 29 kwietnia w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie 35-letni pacjent zamordował ortopedę doktora Tomasza Sołeckiego, a kilka dni wcześniej w Gdyni pijana kobieta zaatakowała troje członków personelu szpitalnego oddziału ratunkowego. Środowisko medyczne alarmuje, że fala ataków na lekarzy, pielęgniarki i ratowników przybiera na sile. Ministerstwo Sprawiedliwości zapowiedziało już pracę nad zaostrzeniem przepisów chroniących personel medyczny. Obecnie naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego, w tym osoby udzielającej mu pomocy, zagrożone jest karą do 3 lat więzienia, jednak coraz częściej pojawiają się głosy, że kary te powinny być surowsze, aby realnie odstraszać potencjalnych napastników. W poniedziałek, 5 maja, około godziny 8 rano, do dwóch funkcjonariuszy z oddziału prewencji policji w Gdańsku, starszego sierżanta Bartosza Brauera oraz posterunkowego Patryka Sadowskiego, patrolujących teren lotniska, podeszła pracownica portu lotniczego. Poinformowała, że w pobliżu przejścia obok toalet leży nieprzytomny mężczyzna.
Policjanci natychmiast podjęli interwencję. Po szybkim sprawdzeniu stanu poszkodowanego stwierdzili brak funkcji życiowych i rozpoczęli reanimację. Podczas akcji ratunkowej wykorzystali defibrylator, który został przyniesiony przez pracowników ochrony lotniska. Dzięki błyskawicznej i skoordynowanej reakcji służb udało się przywrócić 66-latkowi oddech oraz świadomość. Wkrótce na miejsce dotarła załoga pogotowia ratunkowego. Ratownicy przejęli opiekę nad pacjentem i przetransportowali go do szpitala, gdzie został poddany dalszej diagnostyce i leczeniu. Pojawiły się nowe informacje dotyczące brutalnej zbrodni, do której doszło na Uniwersytecie Warszawskim, która wstrząsnęła całą Polską. Sprawcą ataku był 22-letni student prawa Uniwersytetu Warszawskiego, obywatel Polski, pochodzący z Gdyni, Mieszko R. Według relacji prokuratury oraz policji, około godziny 18:40 młody mężczyzna wtargnął do budynku Audytorium Maximum, gdzie przy użyciu niebezpiecznego narzędzia, tasaka oraz siekiery, zaatakował 53-letnią portierkę zamykającą budynek po zajęciach. Kobieta, która była wieloletnią i cenioną pracownicą administracyjną, zginęła na miejscu na skutek licznych ran ciętych i rąbanych. Według relacji świadków i ustaleń śledczych, sprawca nie tylko zadał ofierze liczne ciosy, ale co potwierdzają zabezpieczone nagrania, dokonał na miejscu makabrycznych czynności, patroszenia ciała oraz dekapitacji, czyli odcięcia głowy. Na pomoc ruszył jej 39-letni strażnik uniwersytecki, który również został ciężko ranny, doznał ran głowy oraz obu dłoni, prawdopodobnie podczas próby zasłaniania się przed atakiem. Strażnika przewieziono do szpitala, gdzie jego stan określono jako bardzo ciężki, jednak według ostatnich informacji jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. W chwili zdarzenia na terenie kampusu trwały wykłady otwarte, w których uczestniczył m.in. minister sprawiedliwości Adam Bodnar. To dzięki obecności funkcjonariuszy Służby Ochrony Państwa na miejscu możliwa była szybka interwencja. Jeden z funkcjonariuszy, zaalarmowany o ataku, pomógł pracownikom Straży Uniwersyteckiej w obezwładnieniu napastnika oraz udzielił pierwszej pomocy rannemu strażnikowi. 22-latek został zatrzymany. Po przewiezieniu na komendę policji jego zachowanie wzbudziło niepokój funkcjonariuszy. Według nieoficjalnych ustaleń mężczyzna miał wahania nastrojów, popadał ze skrajności w skrajność, raz zachowując się poważnie, a za chwilę twierdząc, że jest predatorem, wilkiem. Dodatkowo według Wirtualnej Polski jeszcze przed atakiem miał błąkać się po okolicy z siekierą, odwiedzając m.in. pobliski sklep.
Próbował zaatakować ekspedienta w sklepie. Jak wyznał śledczym, coś kazało mu zrezygnować z tego zamiaru i szukać innej ofiary. Policja bada motywy jego działań oraz okoliczności zdarzenia. Mimo tego, że widywano go na terenie uczelni co najmniej pół godziny przed tragedią, nie pojawiła się żadna reakcja. Prokuratura Okręgowa w Warszawie wszczęła w tej sprawie śledztwo. Śledczy pracują nad trzema zarzutami: zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem, usiłowania zabójstwa oraz znieważenia zwłok. Podejrzanemu przedstawiono je w czwartek po południu. Prokuratura zapowiedziała złożenie wniosku o tymczasowe aresztowanie na 3 miesiące.
W tej sprawie nie pytamy się kto, w tej sprawie nie pytamy się jak, w tej sprawie wszyscy zadajemy sobie jedno podstawowe pytanie. Dlaczego?
Nasza reakcja, i tak też się stało, byliśmy na miejscu zaledwie 4 minuty po pierwszych sygnałach. Dlaczego było to tak ważne? Dlatego, że na tamten czas nie wiedzieliśmy, czy napastnik działał sam. Więc niezwykle istotne było to, abyśmy przyjechali na miejsce jak najszybciej i zorientowali się, jak wygląda sytuacja. Bardzo ważne było ustalenie świadków. Przesłuchaliśmy do tej pory 20 takich osób. Bardzo ważne było zabezpieczenie materiału dowodowego w sposób właściwy, tak aby później ten materiał dowodowy pozwolił prokuraturze na postawienie zarzutów. Udało się zapobiec kolejnym ofiarom.
Wydano postanowienie o przedstawieniu zarzutów. Te zarzuty dotyczą po pierwsze zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Chodzi tu o czyn z artykułu 148 paragraf 2 punkt 1 kodeksu karnego, zagrożony karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż 15 lat albo karę dożywotniego pozbawienia wolności. Drugi czyn dotyczy znieważenia zwłok ludzkich. Jest to czyn zagrożony na podstawie artykułu 262 paragraf 1 karą grzywny, ograniczenia wolności albo karą pozbawienia wolności do lat 2. I trzeci z czynów dotyczący usiłowania zabójstwa, również zabójstwa kwalifikowanego, gdzie skutki sprowadzały się do powstania obrażeń ciała wypełniających znamiona obrażeń średnich. Również zagrożony jest karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż lat 15 albo karą dożywotniego pozbawienia wolności. Podejrzany był bardzo długo przesłuchiwany w dniu dzisiejszym w obecności dwóch obrońców z wyboru. Był przesłuchiwany przez prokuratora prowadzącego to postępowanie. Drugi z prokuratorów, który został oddelegowany do prowadzenia tego postępowania, był protokolantem. Całe to przesłuchanie było nagrywane. Podejrzany przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów.
Odmówił odpowiedzi na wszelkie pytania, które były mu zadawane, natomiast złożył wyjaśnienia, których treść wskazuje, iż konieczne będzie przeprowadzenie opinii sądowo-psychiatrycznej w tej sprawie. Z tych informacji, które do chwili obecnej udało nam się uzyskać, podejrzany nie leczył się psychiatrycznie, nie zażywał żadnych leków, żadne recepty nie były w ciągu ostatniego roku przepisywane dla tego podejrzanego. Prokurator podjął decyzję o skierowaniu wniosku o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Taki wniosek jest już sporządzony i jest w trakcie kierowania go do sądu. Nie została jeszcze przeprowadzona sekcja zwłok. Będzie tą sekcję obsadzał i brał w niej udział jeden z prokuratorów, którzy są referentami tej sprawy. Drugi z prokuratorów będzie jutro obsadzał posiedzenie aresztowe w sądzie. Na tym etapie nie doszukujemy się żadnych zaniedbań ze strony władz uczelni bądź osób, które odpowiedzialne są za bezpieczeństwo. Początkowo podejrzany zachowywał się w sposób dość agresywny. Zastosowano wobec niego środki przymusu bezpośredniego, kaftan, przede wszystkim hełm ochronny, tak by zapobiec wszelkim samouszkodzeniom. Następnie wszystkie czynności przebiegały w sposób bardzo spokojny.
Czy przeszukano mieszkanie tego mężczyzny?
Panie prokuratorze? Tak, przeszukano, proszę Państwa, mieszkanie. Nie znaleziono w tym mieszkaniu, które zajmował, żadnych śladów, dowodów, przedmiotów, które należałoby brać pod uwagę jako istotne w związku z tym postępowaniem i z tym czynem, który został popełniony. Wiemy, że jeszcze tego samego dnia podejrzany był w Trójmieście, z którego przyjechał. Był na chyba na jednych zajęciach. Następnie trochę chodził w okolicy Uniwersytetu Warszawskiego i w godzinach wieczornych około 18:40 doszło do popełnienia przez niego tych czynów, które są mu zarzucane. Przy podejrzanym ujawniono książkę. Są to dialogi Konfucjusza. Wiemy, że na pewno przemieszczał się po kampusie Uniwersytetu Warszawskiego. Z monitoringu bardzo dokładnego, który został zabezpieczony bezpośrednio po przybyciu funkcjonariuszy policji, po przybyciu prokuratorów, wynika, że przed zadaniem tych śmiertelnych ciosów ten przedmiot, ta siekiera, tasak znajdowała się w torbie jego i została wyjęta. Na tym etapie nic nie wskazuje na to, by podejrzany znał osobiście pokrzywdzoną i by było to zaplanowane działanie w stosunku do tej konkretnej osoby. W przypadku tego strażnika Uniwersytetu Warszawskiego, który również poniósł bardzo poważne obrażenia, na tym etapie kwalifikacja prawna Pozwalała na przyjęcie, iż są to średnie obrażenia. Jest to stan stabilny, nie zagraża on na chwilę obecną życiu pokrzywdzonego. Sprawca posiadał zarówno to narzędzie, jak i inne narzędzia, które zostały przy nim zabezpieczone w takim plecaku, w takiej torbie. Policja nie otrzymała przez cały ten czas poprzedzający kilkugodzinny żadnych informacji, żadnych sygnałów o tym, że jest ta osoba widziana z jakimiś niebezpiecznymi narzędziami. Gdyby tak było, na pewno ta reakcja policji byłaby bardzo szybka, tak jak w przypadku już udokumentowanych między innymi rozmów, powiadomień na numer 112, gdzie policja przybyła po 4 minutach od pierwszego zgłoszenia. Po tym, co przeczytaliśmy, mogę stwierdzić, że rozum tego nie pojmuje i umysł się mąci po tym, co mogło być motywacją tego sprawcy. Natomiast w szerszym aspekcie myślę, że bardzo istotne okoliczności w tej sprawie będą wyjaśnione przez opinię zespołu biegłych psychiatrów. Były to noże, był chyba bagnet.
Czy sprawca planował kolejny atak?
Czyli on sobie to zaplanował tak ewidentnie.
Nie wiem, czy zaplanował.
Jak się zachowywał po zatrzymaniu podejrzany? Czy możemy potwierdzić te irracjonalne słowa, które wymawiał, że jest predatorem czy wilkiem?
Były to irracjonalne słowa, irracjonalne zachowanie, biorąc pod uwagę już to, co zarzuca się podejrzanemu. Nie jest to normalne zachowanie i na pewno to zachowanie, które zostało opisane przez świadków zdarzenia, również będzie oceniane przez biegłych.
Czy podejrzany na etapie przesłuchania wyraził jakąkolwiek skruchę?
Trudno powiedzieć, by można było mówić o jakiejkolwiek skrusze w tym przypadku. Doszło do zaatakowania tej kobiety, która nakazywała mu oddalić się, gdyż zamykała drzwi do audytorium Maximum. Była to osoba, która nie miała według tych informacji, które wynikają z ustaleń funkcjonariuszy policji, żadnych notowań kryminalnych.
Na miejscu zdarzenia znaleźliśmy siekierę, tak, toporek, którym najprawdopodobniej mężczyzna zadawał śmiertelne ciosy kobiecie, a w jego plecaku, co bardzo ważne, zabezpieczyliśmy scyzoryk i bagnet.
Tego samego dnia odbyło się również spotkanie z inicjatywy ministra spraw wewnętrznych i administracji Tomasza Siemoniaka, w którym udział wzięli m.in. minister nauki i szkolnictwa wyższego Marcin Kulasek, komendant główny policji nadinspektor Marek Boroń, rektor Uniwersytetu Warszawskiego profesor Alojzy Nowak oraz kanclerz uczelni Robert Gray. Omawiano na nim kwestię zwiększenia bezpieczeństwa na terenie kampusu, a także dalszej współpracy uczelni z policją. Podczas konferencji prasowej rektor Uniwersytetu Warszawskiego wyraził głęboki żal i współczucie wobec rodziny zamordowanej kobiety, zapewniając o wsparciu ze strony uczelni. Podkreślił, że społeczność akademicka przeżywa tę tragedię potrójnie. Ze względu na stratę cenionej pracownicy, fakt, że sprawcą jest student uczelni oraz ciężkie rany dzielnego strażnika, który stanął w jej obronie. Profesor Nowak zapowiedział również podjęcie działań mających na celu zwiększenie bezpieczeństwa na wszystkich polskich uczelniach.
Uniwersytet przeżywa tę tragedię potrójnie. Po pierwsze, dlatego, że zginęła nasza koleżanka, matka trójki dzieci, znakomity pracownik uniwersytetu. Z drugiej strony, że zabójstwa tego dokonał student Uniwersytetu Warszawskiego. I z trzeciej strony, że ciężko ranny został także strażnik Uniwersytetu Warszawskiego. Osoba bardzo dzielna, bo stanął w obronie swojej koleżanki, stanął w obronie szacunku człowieka do człowieka, wykazał się ogromnym człowieczeństwem. Składam wyrazy ogromnego żalu i współczucia dla rodziny naszej koleżanki, dla jej dzieci, męża i wszystkich bliskich.
Wśród relacji świadków znalazły się także wstrząsające szczegóły. Niektórzy świadkowie zdarzenia nagrywali atak telefonami zamiast udzielić pomocy czy wezwać służby, co skrytykował rzecznik prasowy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński, podkreślając, że w takich sytuacjach liczy się każda forma reakcji. Czy to fizyczna interwencja, czy natychmiastowy telefon na numer alarmowy. Na drzwiach mieszkania podejrzanego pojawiły się napisy, takie jak zabójca, śmierć za śmierć, zero podatków na taką. Jak podają lokalne media, sąsiedzi młodego mężczyzny opisują go jako osobę cichą, wycofaną, budzącą niepokój. Nigdy nie widziałam go wchodzącego do mieszkania przez normalne drzwi, zawsze przez garaż. Był dziwny, powiedziała jedna z sąsiadek w rozmowie z Super Expressem. Śledztwo jest w toku, a prokuratura nie wyklucza, że w jego ramach konieczne będzie przeprowadzenie badań psychiatrycznych podejrzanego oraz zebranie dodatkowych dowodów, które pozwolą w pełni zrekonstruować motywy i przebieg tej makabrycznej zbrodni. Sprawa budzi ogromne emocje w kraju i stała się przedmiotem szerokiej debaty publicznej o bezpieczeństwie w miejscach publicznych oraz roli reakcji świadków w sytuacjach zagrożenia życia. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.